Staraliśmy się odnowić budynek i przywrócić mu dawną świetność. Mam nadzieję, że nam się to udało. W międzyczasie okazało się, że budynek jest w tak złym stanie technicznym, że praktycznie ze starego budynku, tego odrestaurowanego, zostały tylko ściany zewnętrzne. Właściwie ich element konstrukcyjny. Wszystko, co w środku, zostało wymienione i wybudowane na nowo, od zera. Dodatkowo udało nam się podpiwniczyć budynek, który nie był wcześniej podpiwniczony, czyli mamy jedną kondygnację więcej w tym momencie, w tym budynku, gdzie udało się urządzić pomieszczenia fitness oraz kuchnię.
Poza tym oczywiście był, był artystą, był absolwentem Monachijskiej Szkoły Sztuk Pięknych. Słowa uznania, podziękowania właśnie za tak wspaniałe odrestaurowanie i stworzenie tutaj rzeczywiście no, wspaniałego miejsca w tym, w tym budynku, który no, bez, bez żadnych, bez, bez żadnych wątpliwości można uznać za, za jeden z najpiękniejszych budynków w Kielcach. Więc jeszcze raz wielkie słowa uznania dla, dla ekipy architektów, budowniczych i również dla inwestora.